Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie mała zmiana konwencji. Odpowiem na kilka prostszych pytań, ale myślę, że równie ważnych. Także lecimy z pytaniem. To może w pierwszej kolejności odpowiem na pytanie Mariusza TV4339. Like, czy to chłodzenie zawsze trzeba aplikować? Potrzebne tylko na jakiś konkretny krok? Czy przy każdym podłączeniu pod komputer? Generalnie chodzi o to chłodzenie, które pokazywałem na kilku filmikach. Jego zadaniem jest schłodzenie przede wszystkim VTX-a i dodatkowo Flight Controller, aby się nie przegrzał. Jeśli chodzi o Flight Controller, to teoretycznie potrzebuje od 5 do 10 minut, aby nagrzał się do takiej teoretycznie niebezpiecznej temperatury, która mogłaby spowodować przegrzanie i przepalenie jakichś obwodów. Natomiast jeśli chodzi o VTX-a, no to VTX, jeśli jest ustawiony na pełną moc, no to myślę, że z 2 minutki i już będzie w pełni nagrzany. Także jeśli będziecie robić coś dość długo, na przykład po podłączeniu do USB powyżej 5 minut, to radziłbym kłaść na chłodzenie. Natomiast jeśli podłączacie baterię do drona, no to wtedy idzie zasilanie na VTX-a. VTX jest zasilany i wtedy się nagrzewa. Także VTX to są taki jednowatowy, to jest mniej więcej 2-3 minuty i już jest super nagrzany. Także wtedy przy baterii chłodzimy zawsze. No teraz lecimy z kolejnym pytaniem. Stanisław Październiok. Mam problem z lutowaniem, mianowicie wszystkie pady dobrze polutowałem, ale na minusie od flight controllera chyba przegrzałem pad i lutowałem już kilka razy i nie chcę trzymać, cyna odpada. Co najlepiej teraz zrobić? Jeśli chodzi o te duże pady na flight controllerze, do których przylutowujemy kable zasilające, to są najbardziej problematyczne pady z tego względu, że są największe, a najgorszy z tych dwóch to jest właśnie minus, który jest podłączony ze wszystkimi minusami na płytce i tam się dość dużo ciepła rozprasza po tych wszystkich ścieżkach i generalnie tam trzeba dobrze nagrzać ten pad minusowy lutownicą tak do 400 stopni. Oczywiście wcześniej trzeba położyć trochę fluksa. Jak już pad będzie nagrzany, to dokładamy cyny, robimy taką ładną kuleczkę, zabielamy i potem dokładamy na to kabelek. Natomiast jeśli macie taki problem jak Stanisław, że cyna wam cały czas od tego odpada, no to trzeba wyczyścić tą cynę, która jest na padzie.
użyć jakiegoś dodatkowego alkoholu. Ja używam takich ściereczek, takich padów nasączonych alkoholem, a dokładniej propanolem. On bardzo ładnie czyści ze wszystkich zanieczyszczeń. Jak już pad, do którego będziemy się lutować, jest wyczyszczony, to jeszcze raz nakładamy fluksa i próbujemy jeszcze raz. Tylko od razu spróbujmy na 400 stopni, tak żeby to się ładnie nagrzało i najpierw trzeba zabielić, tak jak mówiłem, i dopiero potem nakładamy jeszcze raz do tego przewody. No, to lecimy z pytaniem numer 3. Min 4463. Mam pytanie, może ktoś mi pomoże. Zbudowałem swojego pierwszego drona. Dron na kontrolerze SpeedBee F405 Mini, DJI O3, Gogle 3, kontroler DJI 3. Wszystko zostało uaktualnione. Problem dotyczy kontrolera. Dron komunikuje się z kontrolerem po goglach, uzbrajają się silniki i startują, ale reakcja na throttle jest 0,1. Kiedy dodaję gazu, silniki idą pełną mocą i nie reaguje na polecenia drążka. W ustawieniach odbiornika w aplikacji wszystko wygląda poprawnie, drążki reagują płynnie. Może ktoś coś podpowie, co jest nie tak. Jeśli w ustawieniach odbiornika w aplikacji wszystko wygląda poprawnie i tam drążki dobrze reagują i wszystkie przełączniki, natomiast po uzbrojeniu, dodaniu throttla, dron robi od razu takiego fikoła albo wystrzeliwuje do góry i potem zaraz się rozbraja, bo tak zazwyczaj jest. Jak włączają się zabezpieczenia, to w 99 przypadkach jest to problem ze źle ustawionymi silnikami lub odwrotnie zamontowanymi śmigłami. Mi też się to od czasu do czasu zdarza, jak nie zwrócę należytej uwagi i zamienię gdzieś śmigła kierunkiem. Także to jest ten problem. Sprawdzajcie to po 2-3 razy i na pewno będzie ok. No to teraz lecimy z kolejnym pytaniem. DJBB84. Hej, dzięki za całą serię, można się dużo nauczyć. Mam jednak pytanie. Posiadam kamerę Runcam Phoenix 2 SE V2. Nie mam w zestawie pilota do jej sterowania. Jest jakaś inna możliwość wejścia w ustawienia? Czy jednak pilot będzie niezbędny? Dzięki. Generalnie tak, wszystkie nowe chyba kamery Runcama mają taką opcję, że jeśli przylutujecie kabelek, który wychodzi ze złącza, to się chyba nazywa menu, i przylutujecie do złącza CC w Flight Controllerze, czyli Camera Control, to po wpięciu baterii, ale jeszcze przed uzbrojeniem, jak ustawicie drążki idealnie po środku na aparaturze i dacie w prawo, to wejdziecie do ustawień kamery. Także to jest taki fajny feature i nie trzeba podłączać joysticka do kamer Runcama. Natomiast jeśli macie inne kamery, to potrzebny będzie taki dodatkowy joystick, który wpinamy w dodatkową złączkę na kamerze i tu sobie przełączamy wszystkie funkcje, jakie mamy możliwe w kamerze.
To teraz kolejne pytanie od Dronano FPV. Czy zbudujesz drona prywatnie? Tak, mogę zbudować drona prywatnie, mogę też zrobić pit tuning na zamówienie, jeśli tego chcecie. Natomiast po to robię poradniki, żebyście umieli zrobić to sami. No ale jak bardzo chcecie, to tak, mogę to zrobić. No to teraz kolejne, chyba już szóste pytanie. Krzysztof Dziuba 3538 pisze. Witaj, świetny poradnik. Czy jest jakiś sposób, aby dron zawisł na pewnej wysokości i się sam nie przemieszczał w żadnej z osi? Dodam, że mam piątka chwilę pozostawienia bez dotykania drążków. Dron pomyka gdzie chce. Pozdrawiam. No generalnie tak to właśnie wygląda z dronami FPV, które są na Betaflighcie, jeśli nie mamy czujników optycznych, a czujniki optyczne działają tylko na oprogramowaniu iNav i na ArduPilot i tam macie właśnie taką funkcję, która będzie utrzymywała Wam drona w jednym miejscu. Natomiast już niedługo do nowego Betaflighta chyba 4.6 ma na stałe wejść funkcja, która będzie utrzymywała Wam drona na zadanej wysokości. Natomiast jeszcze chyba nie będzie funkcji, która będzie trzymała drona w danej pozycji. No zobaczymy. Może kiedyś to dodadzą. No to lecimy dzisiaj już z ostatnim pytaniem. I tak było dużo. Zawisza Czarny pisze. Ok, śledzę kanał i widzę, że warto, daję suba. I pytam, jaki GPS z własnym podtrzymaniem zasilania do 3 cali, nie do long range. O bezpieczeństwo i szukanie mi chodzi. Kiedyś Flylensa 85 szukałem 2 dni, ale znalazłem. Cały i zdrowy. Teraz wiem, że by ustawić na stałe nagrywanie w goglach. Pozdrawiam. Jeśli chodzi o GPS z własnym podtrzymaniem, to nic Wam to nie da, bo jeśli padnie bateria w całym dronie, to nie będzie działał Flight Controller i RX, więc nawet jeśli GPS będzie działał, to nie wyślę Wam swoich namiarów. A jeśli zadajecie sobie pytanie, to po co w takim razie jest GPS z własnym podtrzymaniem, to generalnie chodzi o to, żeby taki GPS łapał fixa, zanim jeszcze podłączycie baterię do drona, żeby nie grzał się Flight Controller i VTX. Natomiast dobrym rozwiązaniem jest właśnie to, co pisze Zawisza Czarny, żeby stale nagrywać obraz w swoich goglach. Ewentualnie można jeszcze ustawić koordynaty GPS na ekranie, żeby można go było potem znaleźć na mapce Google'a. Ja natomiast od siebie mogę dodać jeszcze, że po telemetrii w aparaturze również macie wysyłane ostatnie dane o lokalizacji drona, gdzie się znajdował, zanim na przykład straciliście od niego sygnał. W sumie to jest jeszcze jedno rozwiązanie, które <laughs> ułatwiłoby poszukiwania drona. Możecie sobie podczepić taki nadajnik, jak przyczepia się zwierzętom na obroże, nadajnik GPS, lokalizator, który ma kartę SIM. On potrafi działać chyba do nawet 100 godzin, jak się go naładuje. Także możecie podpiąć sobie Czy ja coś tu takiego mam małego, co by mógł wam pokazać, jakiej to jest wielkości? No generalnie są to moduły, które są trochę większe niż adapter do karty SD. Oczywiście są znacznie grubsze niż ten adapter. No ale można by sobie go gdzieś zamontować na dronie w trakcie lotu i jak już nam spadnie, to dużo łatwiej będzie go znaleźć. To taki ciekawy pomysł na szybko mi wpadł. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki za fajne pytania. Zadawajcie kolejne i będziemy lecieć z nimi w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej!